Jest. Ale te brania są niewyczuwalne. I to jest znowu kolejny dobry okoń. Ale waruny są, jakie widzicie, ciężkie, straszne. Jest walka tak naprawdę o, o branie. O, melduje się, melduje się, melduje się, melduje się. Uuu, uuu. Melduje się. Cześć, witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing. Pamiętajcie też przy okazji o tym, żeby zasubskrybować kanał. Jak się będzie podobał film, dać lajka i nadusić dzwoneczek, wtedy na pewno nie przegapicie kolejnego filmu, a ostatnio sporo tych filmów na kanale się pojawia. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na jeziorze. Nie zostało mi nic innego, jak tylko wypłynąć jeszcze łodzią na jezioro i jeszcze raz spróbować powalczyć z tymi okoniami, zimowymi już okoniami, bo już kalendarzowa zima. Z pewnością nie będą łatwe, z pewnością będą trudne i zobaczymy, czy w ogóle uda mi się je znaleźć, a jak uda mi się je znaleźć, to czy one będą chciały ze mną współpracować, bo ostatnio było to bardzo trudne. Mam dzisiaj troszeczkę nowych gum w kolorze takim zielonkawym, yy, który sprawdził się mocno Wojtkowi w naszym wasabi siedem i pół centymetra. Mam coś podobnego na zasadzie pintaili od Arenta, który mi takie zrobił większych i mniejszych i na pewno pójdą dzisiaj do wody i zobaczymy, czy będą chciały na nie brać ryby. Ale nie przedłużam, patrzcie, jak pięknie się wodowało tą łódkę. Jaki tu jest świetny klimat i rzucamy wędą.
No słuchajcie, jest zimno, naprawdę zimno. Mocny wiatr. Z pewnością go słyszycie w mikrofonie. Ja nie kombinuję, bo mi się na razie nie chce. cztery gramy czeburacha i to jest ta przynęta, na którą widzieliście na ostatnim filmie. Złowiłem dwa piękne okonie, która tak naprawdę uratowała mi dzień. Jest godzina dziesiąta i robię pierwszy rzut. Na łowisku byłem, myślę, że jakoś w pół do dziewiątej wypływałem, przed dziewiątą, czyli ponad godzinę pływałem, żeby zrobić pierwszy rzut. Bardzo słabe zapisy, nic się nie dzieje, byłem wszędzie, byłem na piątce, byłem na dziesiątce, byłem na piętnastce, byłem nawet na dwudziestu metrach i wszędzie, wszędzie yy, słabe, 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 takie delikatne jakieś takie śmieci. Nie było do czego stanąć, ja tak sobie postanowiłem, bo ostatnio widzieliście, straciłem tak naprawdę cały dzień w takich miejscach, gdzie one powinny być, a nic tam się nie działo. Postanowiłem sobie, że postaram się coś znaleźć. No nic nie znalazłem takiego naprawdę konkretnego, ale tak poniżej mnie yy, małe statko ryb, tak lekko je najpierw zrobiłem na głównym ekranie, na chirpie, później je fajnie zrobiłem, jeszcze raz się pokazało za drugim nawrotem na bocznym skanie. Postanowiłem stanąć i obrzucać tutaj ten fyrtel i spróbować coś złowić, na razie nie kombinując. Może jeszcze zrobię korektę ustawienia, żeby bardziej precyzyjnie stanąć. Oj, no bo zmarzłem, zmarzłem. Ponad godzina pływania, szukania czegokolwiek i naprawdę zmarzłem. Myślę, że w takich warunkach w grę wchodzi jedynie łowienie z falą, czyli jeżeli coś znajdę, to będę ustawiał się delikatnie pod falę, żeby rzucać z falą, bo, bo i te porywy wiatru są takie no niesprzyjające, ciężkie, zimne i, i psujące wszystko, i do tego jeszcze ta fala. Aby się mocniej nie rozhuśtało, żeby udało się gdzieś znaleźć te rybki i spróbować je złowić. O, kijaneczka. Kijaneczka zielona, nieduża od Dominika. Zaraz wyjmiemy te mniejsze, większe pintajle, o których wam mówiłem. Zaraz wyjmiemy na pewno jakieś większe wasabi i będziemy próbować. No coś tu chyba się dzieje, bo zobaczcie. Ewidentnie pod echosondą przeszła jakaś ryba przy dnie i bardzo czerwona, więc na sto procent to będzie jakiś tam krążący okonek.
Więc one gdzieś tu może delikatnie pływają. Płytko, dziesięć meterków. Jak na tą wodę oczywiście płytko, bo na tej wodzie lubią być w tym okresie na piętnastu, siedemnastu, dwudziestu nawet metrach. Te okonie. A ja tu jakieś pojedyncze echa znalazłem na dziesięciu. Fajnie, bo to dużo lepsze, dużo fajniejsze łowienie, takie przyjemniejsze. Te głębiny powyżej tam już trzynastu, czternastu metrów, to, to, to ciężko się łowi naprawdę, wolno, ciężko. Ten kąt z plecionki już się robi naprawdę taki ciężki do dobrego poprowadzenia, długo trzeba czekać. To wszystko przebiega bardzo wolno. Często pytacie mnie o sprzęt. No tutaj nic nie zmieniam, tak? Bardzo precyzyjne łowienie, bardzo delikatne łowienie, takie łowienie naprawdę na, na granicy jakiegokolwiek czucia, więc, więc wędka Diaflex Speeder bardzo czuła, taka szybka, jak to ja mówię, wykałaczka. O fajnej pracy, potem fajnym holu ryby, o pełnym takim progresywnym ugięciu. Metr osiemdziesiąt sześć długa, od jeden do ośmiu gram C W wyrzutu i ta wędka jest dobrze opisana, ona naprawdę działa do tych ośmiu gram powiedzmy na, na główce z małą przynętą i naprawdę od zera, od tego jednego grama już fajnie idzie nią łowić i rzucać. Plecioneczka bardzo cienka, zero zero sześć Phantom Prime, bardzo cieniutka, ciemnozielona w tym wypadku, czterosplotóweczka, która mi się wydaje, że jest jeszcze bardziej, bardziej delikatna niż ośmiosplotowa. Znowu ośmiosplotowa jest, jest gładsza i, i cichsza. No i malutki Harami tysiąc pięćset dziesięć, to tak bez zmian. Ten sam sprzęt, ale co chwilę mnie pytacie, jaki sprzęt, jaki sprzęt, więc jakby czuję się tutaj zobowiązany wam o tym zawsze parę słów powiedzieć. Czeburaszka, tak jak mówiłem, cztery gramy, malutki haczyk, titanium do czeburaszki numer cztery. Oglądaliście mój film ostatnio o podbieraku? Pamiętacie, jak pokazywałem ten podbierak? Mówiłem, że używam go jako krótkiego. Przerobiłem go. Skleiłem tu te wszystkie części mniejsze klejem takim cyjanoakrylowym i zostawiłem sobie tylko trzy teleskopowe, nie, cztery, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery teleskopowe części. Tak wygląda cały. I teraz jest bardzo podobny do tego z wkręcaną sztycą. Mogę go używać jako o, krótkiego i mogę go używać jako długiego, ale już nie dłuższego. Takiego około dwumetrowego podbieraka. Tak go sobie przerobiłem, to tak na marginesie.
Bo męczę, męczę i na razie bez brania. Teraz założyłem już tego y, małego pięciocentymetrowego pintaila od Rafała w tym takim zielonkawym kolorze, który ostatnio sprawdził się mocno y, Wojtkowi. No i próbuję, ale zaczyna dodatkowo, oprócz tego zimnego wiatru przenikającego, zaczyna dodatkowo jeszcze padać deszcz, także jest niewesoło, bez brania, bez aktywności ryb, w zimnym wietrze i w deszczu. No ale czego się dla was nie robi, czego się nie robi dla ryb. I tak naprawdę powiem wam, że i tak jest świetnie nad tą wodą, bo przecież my, pasjonaci łowienia ryb, pasjonaci spinningu, przede wszystkim uwielbiamy przebywać nad tą wodą. Aby nie za często bez ryb i aby nie za często bez brania, no bo to też jest ważne. Ale już nie przeciągam tego, już nie gadam, tylko łowię i w końcu pokazuję wam jakąś rybę, no bo jak nic nie bierze, no to co mam innego robić, jak nie gadać do was czy do mikrofonu. Jest. Jest pierwszy rzut i rybka i właśnie na to czekałem. Jaka to jest satysfakcja. W końcu je znaleźć, podać i złowić. Pierwszy rzut i jest ryba. Taką małą kubkę znalazłem. Chyba z trzy czy cztery razy na nią napływałem, żeby stanąć naprawdę precyzyjnie i podać w to miejsce, w którym widziałem ryby. Pierwszy rzut i ryba. I wy-, wygląda na to, że to jest dobra ryba. Zobaczcie. O! I to jest dobry, piękny okoń. No taki fajny już, dwudziestopięciocentymetrowy okoń. I jednak założyłem tego pintaila. No zobaczymy, czy jedyna ryba, czy więcej ich będzie. Jest.
Jest, jest i to jest znowu dobry okoń. Ten okoń, bym powiedział, że jest bardzo dobry. Drugi rzut, zobaczcie. Jak to warto poszukać. Drugi rzut i też przy łodzi. I to jest bardzo dobry okoń. Pięknie. Pięknie gnie. Ale chodzi. Silne, odżywione, nażarte, grube. Pięknie chodzi. Powolutku go holuję, nie ma co się spieszyć. Ale jak to cieszy, drugi rzut i drugie branie. O, zobaczcie. No to jest petarda. Zobaczcie, jaki piękny, jaki gruby. Jaki gruby, piękny. Sorry za mój zakapturzony charakter, ale jest naprawdę zimno. No piękny, piękny, słuchajcie, okoń. Śliczna ryba. Do wody. Popłynął, właśnie mi wypadł z ręki. Popłynął już bez kamerki, bez niczego. <laughs> Najważniejsze, że złowiony i najważniejsze, że zaliczone. I właśnie po takiego okonia tu przyjechałem. Tu się raczej nie łowi ryb czterdziestocentymetrowych. Yy... O, zobaczcie, jak pięknie zszedł, widzicie, po wpadnięciu zszedł do dna, a tu kolejny gdzieś pod nami inny okoń, a tamten zszedł do dna. Świetnie to widać na echosondzie. Tu się największe takie łowi okonie właśnie trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, raczej większe się nie trafiają, także jestem mega, mega, mega zadowolony już z takiego okonia. Łowię dalej. Uhu, rękawiczki, rękawiczki. No widzicie, i to jest to. Naprawdę kolejną godzinę pływałem, żeby coś znaleźć. Mała grupka okonków na dnie. Ale taka ryba już cieszy, już po taką rybę warto było przyjechać. Ponad trzydzieści pięć centymetrów. Ciekawe, czy będą tu stały w miejscu, czy się przemieszczają i zaraz gdzieś popłyną i znowu będę musiał ich szukać.
No ale ciekawe też, czy przynęta je pobudziła. W końcu założyłem tą, która była zrobiona specjalnie na tą wodę. No i trzeci rzut bez brania. Czyżby już gdzieś popłynęły? Jest. Ale te brania są niewyczuwalne. A to są dobre ryby. Wcześniej tak jakbym miał branie, nie wcięłem i za chwilę kolejne takie zluzowanie tylko linki. No przy tym wietrze to jest straszna sprawa, żeby to wyczuć. I to jest znowu kolejny dobry okoń. Ale waruny są, jakie widzicie, ciężkie, straszne. No ale za to piękne ryby i czym trudniejsze, tym chyba bardziej cieszą, bo naprawdę mnie mocno cieszą te ryby tu dzisiaj. Jest walka tak naprawdę o, o branie. O, melduje się teraz. O, melduje się, melduje się, melduje się, melduje się. Uuu, uuu. Melduje się. Nie w ta strona poszedł. Z drugiej strony łodzi, panie. P. I przecięło się. Kurde, no, poszedł z przynętą, szkoda. Poszedł mi pod drugą stronę łodzi i czułem, że idzie mi już po dnie łodzi ten. Już pod koniec, po dnie łodzi mi idzie linka chyba. Tak czułem, jakbym dotykał dna łodzi. Mogłem włożyć kij, no mój błąd. Piękny okoń, szkoda ryby. Oj, też był taki pod na pewno cztery dychy, trzydzieści pięć czterdzieści centów. Przymeldował się pięknie pod koniec. Wszystko obcięło. To nie był szczupak, to był okoń. To czułem, że to pękło. Aj, szkoda, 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 szkoda. No mój błąd, ale tak wywinął mi mocno w lewo, czułem, że ta linka jest wręcz poziomo już. A tu nie ma możliwości w tą stronę dziobówka, w tą stronę spalina. Zresztą to wszystko za krótko. No mogłem może to inaczej zrobić. Szkoda ryby. Już była bardzo, bardzo, bardzo blisko. To był duży, duży okoń. No ale i tak bywa, muszę teraz wszystko założyć na nowo. A może pięć gram spróbujemy.
Było cztery, spróbujemy pięć. I ta sama przynęta, nie kombinuję nic. Ale jestem zły. Ale jestem zły. Jest, jest, jest. Kur... spadł. Jeszcze był i spadł. No przysiadł, przysiadł, przysiadł bez brania. Ale dobra ryba znowu była. No zobaczcie, no. Dwie wyjęte, jedna zerwana, jedno branie i jedna spadła. No to jeszcze ostatni rzut, bo miał być ostatni. Miałem właśnie się z, z wami żegnać, ale po tej sytuacji i naprawdę czułem grubą, grubą rybę. Jeszcze jeden rzut. I patrzymy, co się wydarzy. No nie zostało mi nic innego, jak tylko się z wami pożegnać. Ten ostatni rzut nie przyniósł żadnego brania. Bardzo ciężkie, bardzo trudne, bardzo wymagające łowienie. Za to ryby chyba dużo bardziej cieszą. Piękne, grube, silne, ciężkie okonie. Niestety tylko dwa dzisiaj. Szkoda tej zerwanej ryby. To naprawdę mogła być bardzo, bardzo fajna, e, duża ryba. Po niej troszeczkę się skończyło. Zmieniłem z powrotem na cztery gramy i jeszcze powalczyłem o jedno branie. I na sam koniec ten przysiad taki z dna. To też była fajna, gruba ryba, więc mało ryb, ale za to wszystkie piękne, grube ryby. Nie udało się ich wyholować. Takie jest wędkarstwo. Starczyło mi dzisiaj tylko na te dwa okonie sił, ale i tak mega cieszą, plan wykonany. Taki był plan. Ja wiedziałem, że dzisiaj się nie uda połowić wielkich ilości ryb, że to nie będzie Eldorado, że to będzie walka o tego jednego okonia w tych ciężkich warunkach, zakapturzony z rękawiczkami, cały czas silny wiatr, cały czas padający deszcz i cały czas plus jeden, zimno. Trudne warunki, ale jestem mega szczęśliwy. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was jeszcze raz. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i, i widzimy się na kolejnym filmie z nadwody. Hejka!